Jesteśmy na mecie rajdu Dolnośląskiego. Co sprawiło, że tak późno wjeżdżasz na metę tego rajdu?
Ogólnie dużo się działo, bo mieliśmy spóźnienie 9 minut na PKC. Wynikło to z rzeczy, no za szybko się jechało, no nieważne. I po prostu spotkaliśmy miłych panów w niebieskich ubrankach. No i mieliśmy 9 minut spóźnienia, czyli to się przekłada na kary 1,5 minuty. No i docelowo udało nam się to odrobić, więc skoczyliśmy przed piątym odcinkiem, chyba byliśmy na zero z chłopakami w klasie i walka się zaczęła od początku, ale na piątym odcinku zapaliliśmy kapcia z kolei. Trzeba było to zmieniać, bo to było w środku odcinka. To nam pochłonęło 2,5 minuty, więc przed ostatnim odcinkiem spadliśmy na trzecie miejsce w klasie i 17 sekund straty do poprzedniego. No więc postanowiliśmy iść wszystko. No i na ostatnim odcinku 5 sekund żeśmy nadrobili, czyli na drugie miejsce żeśmy wskoczyli. No i udało się, no kurczę, meta jest, koła porozwalane, felgi całe, więc jakiś plus z tego jest.
No i doświadczenia dużo, no. Jazda bez interkomu, ale nie, super, super. Ogólnie rajd naprawdę dużo, dużo nas nauczył. I w opisie, bo całkiem przestawiłem też na ten rajd już opis. Uważam, że to jest, że super to zagrało. No i już mnie muszą gonić, więc kończymy. Super, naprawdę, naprawdę super. Jednorazowy start z Łukaszem. No szkoda, że jednorazowy, ale to no, po prostu technicznie Łukasz nie da rady. Także uważam, że naprawdę fajnie. Ważne, że jesteśmy na mecie, no i do następnego.
Gratulujemy wyniku.
No.
Ta załoga zajęła miejsce drugie w klasie dziewiątej. Chłopaki jeżdżą pod patronatem serwisu rajdyhoga.pl. Powiedzcie, czy pełna relacja z waszej jazdy właśnie w tym serwisie?
Tak, oczywiście mamy nadzieję, że nasz PR będzie działał prężnie i pojawi się materiał wideo i z przygód naszych wszystkich.
No właśnie, o tych przygodach trochę opowiedzcie, ale szybko, bo mnie gonią.
Dużo opowiadać. Zapraszam do materiału wideo, tam już streściłem wszystko.
Drodzy Państwo, duże brawa dla załogi z numerem 143 Michał Duda i Łukasz Jastrzębski. Oni ścigali się Hondą Civic, a mnóstwo przygód mieli na trasie rajdu dolnośląskiego. O tych przygodach w serwisie rajdyhoga.pl, a pełna relacja z naszych zawodów.